Wysłałeś deklarację i pojawił się błąd wysyłki? To oznacza, że musisz poprawić swoje dane identyfikacyjne. Po pierwsze, sprawdź, czy podałeś prawidłowy numer PESEL. Po drugie, sprawdź, czy podałeś prawidłowe imię i nazwisko. Pamiętaj, że musisz podać tylko pierwsze imię. Nie możesz zapomnieć o polskich znakach, jeśli takie pojawiają się w Twoim imieniu czy nazwisku. I wreszcie po trzecie, zweryfikuj kwotę przychodu za ubiegły rok. To najczęstszy powód błędu wysyłki. Musisz podać prawidłową kwotę przychodu z ubiegłego roku, którą możesz znaleźć na rocznym P I T, który był wysłany do urzędu. W opisie filmu zamieszczamy wzory dokumentów, aby ułatwić Ci odnalezienie kwoty przychodu z ubiegłego roku. Jeśli nie składałeś P I T w ubiegłym roku, to w polu przychodu wpisz kwotę zero. Teraz w aplikacji musisz kliknąć Popraw dane, a po zmianie danych zatwierdź. Teraz proszę poczekaj chwilę, już po kilku minutach otrzymasz informację, czy wysłano Twój P I T z powodzeniem.